When there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Siemaneczko mordeczki, ja jestem thebestia i witam was serdecznie we vlogu z domowej siłowni. Dokładnie tak, słuchajcie. Zrobiliśmy domową siłownię, jest troszkę mała, ale daje radę. Widzieliście przed chwilą fragment z moich, powiedzmy, treningów, jak się podciągam, jak mogę sobie robić triceps, bo naprawdę mogę zrobić już na tej siłce wszystko. Zaraz sobie polecimy przez sprzęt i wam pokażę generalnie, jak to wygląda. E, zrobiłem ten odcinek we współpracy z K-Sport, więc jeżeli chcecie, to możecie sobie wykorzystać kodzik thebestia u nich na stronie, minus piętnaście procent, także naprawdę spoko opcja. Generalnie mamy tutaj, patrzcie, maty, wygłuszenie, wszystko, nawet mam taką, taką skrzynię mam, która jest, patrzcie, mam tutaj taką skrzynię, która jest jakby na siłowniach, wiecie, o co chodzi. Powiedzmy, zrobiłem sobie z kartona na razie, e, ale jest taka, że jest spoko, naprawdę. Mi się podoba, jak wiecie, jak macie te wszystkie rzeczy, które odkładacie, no to właśnie sobie korzystam, wrzucam tam pasy i w ogóle wszystko. Gumy to są generalnie takie duperele, które u mnie wiszą, jak widzicie. Tam mogę zmieniać sobie wyciąg, bo jest wyciąg nawet w tej siłowni, jest naprawdę turbo. E, ale pierwsza rzecz, którą chcę wam pokazać, to oprócz gum oczywiście są hantle. Za hantle dałem sześć stów. Są to hantle Safir, jak widzicie w tym momencie. E, tu są po cztery piątki, czyli każda hantla ma po dwadzieścia plus dwa i pół talerze, których używam do wyciągu sobie dodatkowo. Tu jest druga hantla, bo są dwie sztuki tych hantli, jak widzicie. Są tutaj, one są, one są żeliwne i mają, one są żeliwne i mają takie nakrętki skręcane. E, zresztą wam pokażę. I tak jak mówiłem, tego obciążenia jest tak, że wychodzi po trzydzieści kilo na jedną hantlę. Także naprawdę spoko, mogę sobie zrobić klatkę, mogę sobie zrobić biceps, mogę sobie zrobić plecy nawet z wiosłowaniem jakimś pseudofoczym, powiedzmy, na ławce. No i to jest najfajniejsza rzecz, za którą dałem naprawdę no dużo, bo sześć stów za dwie hantle, no to myślę, że dużo z obciążeniem. Żeliwne brałem, no bo jest tańsze po prostu i trwalsze w miarę, co nie? No ale niestety ciszy tutaj nie ma, dlatego musiałem to wygłuszyć całkowicie, no bo sąsiad by mnie chyba zabił, bo mam sąsiada na dole. Przypineczka, już jak widzicie tutaj waskularyzacja wychodzi bardzo fajnie, żyłka na przedramieniu. I pierwsza i kolejna rzecz, która jest w sumie druga, bo pierwsze były hantle całkowicie, te trzydziestki, to druga rzecz to jest drążek i raczej brama. Ten drążek, nie mam jeszcze kupionej niestety, słuchajcie, sztangi, którą mógłbym sobie położyć na plecach, co nie, żeby zrobić przysiady albo robić sobie jakieś super wyciskania za sztangą. No ale to sobie zakupię po jakimś czasie, bo wiecie, siłownia domowa to też są koszta. Możecie dać w komentarzu, na czym wy trenujecie, czy macie jakieś siłownie w domu, to fajnie by było usłyszeć od was. Odpowiadam na komentarze. I właśnie tutaj będzie sztanga, docelowo, i będę mógł sobie zrobić na przykład przysiad ze sztangą, odejść sobie i zrobić sobie całe, wiecie, przysiad czy też wyciskanie, bo ta brama, jak widzicie, nie dość, że ma drążek, jeszcze jej nie skręciłem do końca, to ma wszystkie zabezpieczenia. Możecie sobie podłączyć zabezpieczenia do dipów, możesz pokazać widzom tutaj, czyli ta druga rzecz to jest właśnie te zabezpieczenia do dipów, które możecie sobie, te zabezpieczenia do dipów możecie sobie podpiąć tutaj i robić sobie dipy na bramie, mogę sobie robić podciągania, jak widzicie, całkowicie. Ona się jeszcze nie skręciłem jej do końca, bo na świeżo dogrywam ten materiał, słuchajcie, na TikToku też jest kilka materiałów z tego.
To jest zabezpieczenie na przykład do siadów, gdybym na przykład miał polecieć ze sztangą, no to sobie zabezpieczenie do siadów mam. Fajnie też się wyciska na tym, możecie sobie położyć ławkę pomiędzy i dodatkowo zrobić wyciskanie. Mamy neutralny chwyt, mamy zwykły drążek klasyczny, to jest naprawdę turbo. Jeszcze nie skręciłem, muszę ją dokręcić, bo trochę lata, ale jest naprawdę, naprawdę jestem zadowolony. No i dipy mogę robić dodatkowo. Patrzcie, dipy zakłada się w ten sposób, że wkładacie sobie to z drugiej strony na przykład. Tylko, czy ja to założę? Założę to. No dawaj, dawaj. Pod content, pod widza. I macie tutaj coś takiego i wtedy na tym drugim możecie robić dipa, co nie? Bo możecie sobie to wysunąć całkowicie. Naprawdę spoko opcja. To jest w ogóle turbo rzecz, która do mnie przyszła, bo to jest wyciąg, domowy wyciąg. Wiecie, na wyciągu się fajnie trenuje, bo macie stabilne i stałe napięcie i możecie to wykorzystywać, czy to w waszej hipertrofii, wiecie, no ogólnie po prostu fajniejsze ćwiczenia możecie robić, takie bardziej hipertroficzne, bo stałe napięcie i ta faza ekscentryczna naprawdę dużo daje. I to w badaniach jest po-, potwierdzone, że ta druga faza, w której rozciągacie mięsień właśnie, jest najlepszą fazą do rozrostu mięśnia waszego. Ławeczkę i stojaki pokażę wam na końcu, bo chyba to jest najfajniejsza rzecz, taka najbardziej uniwersalna, którą każdy sobie może postawić ławeczkę i przetrenować wtedy wszystko. I razem z tym wyciągiem ogarnąłem warkocz. Warkocz pozwoli nam na przykład robić facepulla, jak sobie zobaczycie. Możesz pokazać widzom, jak chodzi ciężar? Musiałem w ogóle zrobić tutaj taką podstawkę z mojego opakowania na G-Shocka, która jest tam na dole, jak widzicie. E, dlatego, że sznur źle dostosowałem długość, także wiecie, no jakby domowa siłownia, domowe warunki, prosta sprawa, ale chodzi fajnie, płynnie, te kółeczka chodzą fajnie, płynnie. I do tego wszystkiego, słuchajcie, jest taki, jakby to powiedzieć, taki uchwyt szeroki, czyli możecie zrobić sobie też plecy szeroko, nie ma z tym problemu. To nie jest w ogóle lokowanie, bo ja miałem generalnie tylko na TikToku to wspomnieć, ale, ale wam wspominam, z czego mam po prostu, bo jestem z wami fair i szczery, co nie, mówię wam, za połowę sprzętów płaciłem też sam, jak widzieliście te hantle. No i co, nakładamy sobie oczywiście ten uchwyt, to jest uchwyt szeroki. I tym oto sposobem, jak sobie położę ławkę, to mogę sobie zrobić całościowo, powiedzmy, że siedzę, co nie? To mogę sobie zrobić całościowo plecy. Wtedy robimy sobie plecki. No, możecie sobie usiąść na podłodze, możecie zrobić sobie trica, push downik. No i możecie też dostać w głowę generalnie, jak wam się przekręci ten drążek. Albo wy dostaniecie zaraz w aparat. Jak to, słuchajcie, zaprojektowałem? Zaprojektowałem to tak, że yy, właśnie pamiętacie te wszystkie skrzynki na siłowniach, które są zawsze? No to one są właśnie robione w ten sposób, że możecie tam odrzucać rzeczy. No i to zrobiłem sobie taką małą skrzyneczkę, czemu nie? Zrobiłem sobie małą skrzyneczkę. Mamy tutaj stabilizatory, których używam generalnie. Szybkie przejście, jeżeli chcecie, to wstawiłem też vloga moja torba treningowa, możecie sobie ogarnąć. Mam takie stabilizatory, które sobie zakładam czasami, na przykład do wyciskania, czy coś takiego.
Pas, oczywiście treningowy, prosta sprawa, też do lepszej stabilizacji, to przy przysiadach, jak będzie sztanga, to wam pokażę. Zrobię wam po prostu yy, aktualizację domowej siłowni. Czy to takie paski, yy, które mi pomogły wyciskać rekordy, jak cisnąłem te swoje sto trzydzieści razy dwa na klatkę, czy sto czterdzieści na wyższej wadze mogłem robić lekko. Yy, paski, widzicie, treningowe podstawa, gumy, skakanka i stabilizatory na ten, ale teraz najfajniejsza rzecz, bo trzeba ogarnąć ławę. Fajne wspomnienia jest, że mam też takie pacy. A, jeszcze ceny wam, jak mam powiedzieć. To brama chyba kosztuje sześć siedem stów, wyciąg trzysta, yy, ława, słuchajcie, około czterysta razem ze sto-, stojakami. Yy, te wszystkie rzeczy też, no tak około sześćset siedemset, hantle sześćset, yy, pady chyba pięćdziesiąt, coś takiego. Ława przyszła mi, słuchajcie, razem z dwoma stojakami. I te stojaki to są stojaki na przykład do przysiadów, stojaki na przykład e, do wyciskania. Jak ma, macie sztangę, możecie sobie położyć dwa, zresztą pokażę wam. Kładę sobie dwa wtedy w ten sposób. Po dwóch stronach i dzięki temu, że kładę sobie je po dwóch stronach, no to mogę sobie wyciskać. No i wtedy się kładzie człowiek i na przykład robimy skos dodatni, łopatki pod siebie, pamiętajcie, i lecimy raz, dwa. Pamiętajcie, kąt pachowy czterdzieści pięć stopni i lecicie sobie z hantelkami, bum. Chcecie zrobić wiosło, też nie ma problemu, na płasko też nie ma problemu. Ja jak robię wiosłowania, to robię sobie taką wariację, żeby odciążać e, odcinek biodrowo-lędźwiowy, że się kładę. Dlatego tu wam nie pokażę teraz, bo musiałem odsunąć ławkę. I robię wiosło na przykład hantlem w ten sposób, co nie? No i generalnie te sprzęty sobie bardziej przestawiam, słuchajcie, no bo jak widzicie tutaj generalnie e, no nie ma jakoś turbo dużo miejsca, co nie? No i muszę działać na tym, co mam niestety, ale na sto procent nagram wam jakąś aktualizację z tego, żebyście wiedzieli po prostu, co dokupię, co wiecie, jak to będzie całkowicie wyglądać całkowicie. Jeżeli chcecie jakiegoś room toura albo house toura na przykład, jak mieszka thebestia, to też wam pokażę. I do tego bardzo ważna rzecz, która jest na każdej siłowni, lustro. Jest takie lustro tutaj, zaraz wam pokażę całokształt. Jak widzicie, i z lustrem możecie sobie robić focie, możecie sobie, wiecie. I tu jest wytłumienie w ogóle dodatkowo, bo jak nagrywam dla was vloga, to wiecie. W lustrze to wygląda w ten sposób, to jest taki jakby zaułek, ażebym nie wpadł na nic. I tak to wygląda. Tu są w ogóle moje drzwi wejściowe. Jak wchodzi się, to od razu się ma pogląd na siłkę. Tak, a powiedzmy, tam montuję filmy, słuchajcie, całkowicie. No i, no i jakoś to wygląda, co nie? Przynajmniej mogę robić całe treningi, słuchajcie, na chacie, bo czasami jak nagrywam na siłce czy coś, no to jest mniej czego czasu. Zresztą wy pewnie wiecie, o co chodzi, no bo czasami ogólnie na trening się nie chce, a jak macie to na chacie, no to możecie szybciej zrobić ten trening, albo po prostu robić go sobie w międzyczasie, albo na, na partię, bo ja czasami podchodzę, zrobię sobie dziesięć podciągań tako, żeby o, a, sobie zrobię plecki, wiecie, zawsze to jakaś objętość dodana, zawsze to jakieś ćwiczenie zrobione, czemu nie. Także jeżeli tour z domowej siłowni wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, że zostawić lajka, komentarz, subskrypcję razem z dzwonkiem. Wpadnijcie, słuchajcie, na mojego Instagramka thebestia dziewięćdziesiąt siedem i widzimy się w kolejnych odcinkach P C O Ego Topy. Elo.